Siemanku, witam Was bardzo serdecznie z tej strony AN, a to jest gra Metro Last Light, w którą sobie dzisiaj zagramy, bo jakoś mnie wciągnęła. Tak sobie spojrzałem na tę grę i jest dosyć ciekawa. Tutaj wcielamy się w postać o imieniu Artem, która jest stalkerem, no i będziemy tu przemierzać przez te chyba rosyjskie metra. No i pewnie będzie, będzie pełno potworów, pułapek, innych pierdół. Fajna zabawa. O no co jedziemy? Nie na normalnym. Już. Dobra, tam tu nic nie zmieniamy. Przesłuchajmy się, co tu powiedzą. Te dwa. Wielkie. Towering full head over the highest man. Nightmarish creatures. Creepy as a man turned inside out. Monsters born to destroy us. The word was they were incredibly strong and unnaturally evil. That with bare paws they could tear armed men apart. A... Hm. That's all lies. Truth is even scarier. No, Mutants. O tym właśnie mówiłem. jakimś kolesiem z herbatką.

у у у у у у у What? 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 у What? What? What the у у у у Co się dzieje? What the fuck What the fuck Jaki grubas czarny, ja pierdzielę. Co to jest? Jakie ruski w ogóle? Masakra no. no. no, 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 po, po prostu. Ja mam A couple of days ago, I was near the ruins of the Dark One's hive and I saw one of them, still alive. I immediately set out to find you, as you were the one they tried to contact before you launched the missile strike against them. Khan! How the hell did you get here? Get out! Now! Yes, Ulman. one moment. If a Dark One has survived, it is vital that you try to speak Puzzle. with him. I realize that, as one of the Order now,

I zapalniczkę widzę po prawej. Taką w na naboju. zarumbista. Dobra. O, ale informacja. W się chodzi. Tym, tym gramy. Dobra. Tu mam jakieś łóżko, książki. Syf, o, suszenie butów, jak w akademiku pewnie. O, patrzcie Specjalnie wystawili zeszłą część metro 2033 Ja czytam tę książkę Tylko że o to chodzi, że tak ją wystawiliśmy właśnie Że w tej części nowsze widać tą starszą No nieźle no Fajny motyw Tutaj coś jest Hmm, ciemno Okej okay.

Czy broń mogę wziąć? Strzelba. No mamy cały zestaw, X. Kurde. No nie, że, no. No, zobaczymy co tu jest w да. Fajna bro. To też całkiem spoko.

they sacrifice their wives and slaves to serve their lords <laughs> even in death. Reminds me of this banger. So cut that shit out! The things in D6 are like what the Conqueror took with him Cold steel, and wild steeds, and treasures untold. Of course, the Tomb Raiders would always die horribly, killed by demons or ghosts.

Kom kompas w prawym dolnym, to chyba pokazuje nam gdzie mamy iść. Raczej na pewno. No i siema kuzaki. Nie chciałem tam wyjść, ale nie mogę. No. O! Poni. Dobra. Koniec. The bombing of the dark ones may have been humanity's worst mistake. What if they meant us no harm, but were trying to communicate? Perhaps the severe pain and loss of consciousness suffered in their presence. Just meant we were incompatible. But somehow you No. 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 Macha głową do siebie, no. O, patrz, patrzcie. Par, patrzcie, no? Tak. Widzieliście? Pomachał głową. Tylko ciekawy do czego. O, patrz. On zrozumiał, jeszcze zrozumiałbym, że tam się patrzy, ale... tam Tamci to... Ale wiksy. Szkoda, że nie mogę tu wejść. Fajna mapa. Artem to ja? Yes, Colonel. Let's keep it short then. I located the surviving Dark One at the gardens. What? One of those things is still alive? Luckily, yes. Luckily! Come! This is utter madness! The Dark Ones were the greatest threat the orders ever faced! Colonel, just give me a chance. A single dark one is no threat. Artyom has a gift. I do if can establish contact with the creature. Let him come with me. Alright. Artyom, go with the other two guys and locate the dark one. will send a sniper along. My best. Yes, sir.

Kurde Możecie przeczytać W Może tak zerknę okiem Dobra Możecie sobie spozować i tam poczytać, no. Dokładnie To też taka wytrzymała? Wow To też prąd, myślałem, że jej przypaliłem twarz

no to powiem wam nieźle, jakieś rakiety to wszystko topią. Hmm. Pewnie radioaktywne albo chemiczny albo... O! Pistolet! Patrzcie jaki celownik. Trafię na pewno. that's a que check on the movie and there kids by the Dobra, koniec. W każdym razie, robot. Pod mamy to. Tak, i nagram wam serię z metra. To jest bardzo fajna gra. Kiedyś go trochę ją tam oglądają Ale... Takie momenty, że i tak nic w sumie nie pamiętam, bo to było dawno. Ta gra też nie jest jakaś super nowa. a na pewno ciekawa. Spodobało z gnoje. O, tak lepiej. Ty wziąłem zostaje, pojechał w pizdu. Sur, za to się wali, fuck. No dobra. Ja chcę walczyć. I'll Great. You did fine after all. No. No poradziłem sobie. Trzecie, ścieszę sobie. Słuchawki. Wyście czasami nie słyszeli echa jakiegoś coś? All clear. Move out. Ja mam nóż. Hej. Jaki ninja, i tu nie było. i ah. something that thing's fast. You got reflexes, okay. ja Great, the ladder. It's just a little walking. Then we'll see if are or more. Hey. Czyżby jakieś sekrety Gincie pająki Lanka! Też możecie sobie przedziadać. Nie będę was teraz zanudzał tym. O. Maskę? O fuck yeah. Mam zegarek. 5 minut. Tam było pokazane, a mamy chyba trzy filtry w takim razie, jak pamiętam, że było 15 minut. No szybciej, zapierdzielaj po tej drobinie. Klikam Shift, to szybciej wchodzę? No tak. Ale tu się spieprzyć może. Super. Nie wiem, czy to jest ruska. Chyba tak. Ale tu jest sweet. Normalnie Dziura. Już coś no Mogę skakać. Mogę biegać. Na zegarku, tak. Już leci mi czas. I'm not rabbit. Get on in and look for the creature. I'm thinking that since the dark ones are so fond of you, they're so happy to smell you or whatever the fuck they do. I'm confident. I'm going to stay in the open so I can cover you. We'll maintain radio frequency. If you have second thoughts, don't worry, I'll do it. Okay then, good luck. Cheers, Robin.

Mi zaraz tutaj coś wpierdzieli Co to kurde? Jest? What the fuck? O Ty masz za pontem sniperką, tam się...

A ja? Dobra, lecimy dalej Co? Ninjor Oj Dobra, kij z tymi fagasami Po, mi się zdaje, że to jest sama snajperka. What the fuck? Co się stało z tą babką? Może ją promieniowało. Right. Right no, co? Ciężko, szczeraj. Przecież to jest nieśmiertelne. What the fuck, kiedy? Boże. Co się dzieje? To byli podobnie ludzie do tego czarnego i chyba zginęli To znaczy, że co? Że ten Ludek sam został Z tej rasy? Co co? No leży! Jaka szmaca niemiecka Zabił mnie butem Nie no, nie zabił, pewnie ogłuszył Czemu w każdej grze Niemcy muszą być po przeciwnej stronie? Pajo So, it looks like they were looking for something. These two are red. They refuse to speak. The third one looks like a ranger of the Order. A mutant the size of a child was caught near him. It was delivered to Reich as well. I'll deal with it later. This one. Suspected mutation. No, no, I'm normal. See two arms, two legs, ten fingers. Don't you understand? I'm a Hansa citizen. Shut up! You're not in answer! Here you're a suspect in the distribution of corrosive genes. And this is your trial. If your skull has the correct proportions, you're... if not, you're an abomination. Science! This is an I told you to stay still! Well, let's see 318 millimeters by 302.

Please. Extra. Please, I'll, I'll talk. I'll talk. But away from the other side. They'll kill me if they hear. Okay. Make this one to the second unit. Yo. Usually, Reich does not interfere with the order's business. But here, we have you, the raids, and the freak all caught in the same net. I do not like it. So talk or take a bullet to the brain. Get the officer, oh, you? you

ucieknij z terytorium Rzeszy Dobra wiecie co to będzie myślę na tyle z pierwszego odcinka z metro Mam nadzieję że się spodobało i nagram dla was więcej takich odcinków no to trzymajcie się się